Pojedynek, no to pokazał się jednak z bardzo dobrej strony, mam wrażenie, i wszystkie te głosy, które dochodziły i ze strony mediów i fanów, że to po prostu nie jest godny przeciwnik, no okazały się nieprawdą. No i cieszę, z mojego punktu widzenia cieszę się, że ten Mamed dał popis 15-minutowy.
Dzięki.
Dzięki serdeczne.
Jak się Kraków Arena sprawdziła? Największa liczba kibiców, rekord pobity. Rozumiem, tak jak w zapowiedziach.
No tak, no, wiedzieliśmy o tym, że pobijemy, no bo te bilety już mieliśmy sprzedane, natomiast no, sprawdziła się bardzo dobrze. No, już nawet mamy podrezerwowaną halę na kolejny rok, no ale jeszcze poczekajmy, bo to od rezerwacji do finalizacji jeszcze może wiele rzeczy się wydarzyć.
Jako miejsce to może w ogóle nie organizować gal w innych miastach Polski. Tu jest najwięcej miejsca, tu jest najwięcej na biletach do zyskania, no to tutaj, każda kolejna.
No nie, no nie da się, bo to jest też jakby bardziej przemyślany przez nas no, działanie, żeby jednak aktywizować te rynki lokalne, więc no nie, na pewno nie będzie tego Kraków 2, że wydaje mi się, że po dwóch edycjach po prostu wyczerpalibyśmy formułę no i po prostu mielibyśmy mniejszą frekwencję, a lubimy mieć hale wypełnione po brzegi.
Marcin, opowiedz co z Mamedem, bo on do szpitala pojechał, tak słyszałem, tak, bo tu wszedł na chwilę na salę, ale z nikim nie rozmawiał, tylko za momencik już go nie było.
No tak, no się tam wydarzyło, nawet do końca nie wiem co, no ale rzeczywiście ta ręka jemu zdrętwiała, zresztą było widać, że tam w pewnym momencie walki jednak to nie był ten Mamed, którego widzieliśmy na co dzień, no i gdzieś tam się ta kontuzja zaczyna odnawiać jakby tam.
No właśnie, on na 100% w tej walce nie walczył, nawet było tak widać, że miał pewne problemy, nawet patrząc tak, że tak powiem, bo oglądaliśmy to w telewizji, no to wydawało się, że coś się dzieje.
Yeah, you go. He's my man too. I need to go, guy. I need to...
No ale powiedz jeszcze raz, myślisz, że to jest poważna kontuzja, że to...
Co takiego? No myślę, że to jest poważna kontuzja.
Ale co, jakieś dłuższe wyłączenie Mameda z gry?
Wróci ze szpitala, pewnie będzie wiedział trochę więcej. Pojawimy się pewnie w następnym tygodniu. Jak nie na łączach, to może i nawet osobiście u niego. Gdzieś już jakby tym tematem się zajmujemy, ale nie mówmy teraz, bo powiemy to, a się okaże co innego.
To... Dobrze, krótkie pytanie na koniec. W Londynie następna gala, tak?
Nie, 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 nie.
Nie?
No Londyn to jeszcze w ogóle jest...
A kto w walce wieczoru? Wiecie, już jakąś kartę macie ułożoną mniej więcej w głowie?
Nie.
To będzie taki...
Znaczy inaczej.
Ale Polska, Anglia?
Oczywiście, że mamy, ale widziałeś jak coś? Nie, no nie będzie takiego prostego zestawienia.
Nie, nie.
Nie, nie, nie. To będzie wiadomo, że będzie oparte, no trochę musi być jakiegoś tam dania dla Polaków, dla Anglików, ale chcemy, no tak jak tutaj, no jednak te kraje mieszać, tak? No.
A Pudzian jest realny, jeśli chodzi o Londyn? Ja wiem, że uciekasz, ale ostatnie pytanie, Marcin.
Nie, no chodźcie, no, panowie, nie chcę, bo proszę cię.
Nie, Marcin. Ale Pudzian jest realny? Tylko powiedz, czy Pudzian jest realny, czy nie?
Pudzian? Jest, Pudzian jest realny, oczywiście.
Dobra, dzięki wielkie, powodzenia.
Dzięki.